Przychodzi w naszym życiu taki moment, że pojawia się nagle ta druga, bardzo ważna osoba, a razem z nią miłość. Miłość to cudowne, zachwycające i niepojęte uczucie. Nikt nie jest w stanie się jej oprzeć. Jest ponad wszystkie inne uczucia, które przy niej mogłyby nie istnieć. Miłość każdego stawia na nogi, powoduje uczucie empatii i wiecznego zadowolenia. To dzięki niej wszystko nabiera sensu, a ludzie w codziennym życiu potrafią inaczej spojrzeć na świat, w bardziej optymistyczny sposób. Uroczyście ogłaszam, że związek małżeński między panem Gabrielem Piotrem Klimczykiem i panią Patrycją Przeździak został prawnie zawarty. To właśnie od tej chwili jesteście mężem i żoną.
There's no one quite like you.
Cudowne i cudowna.
No one makes me feel like you do. Just a look in your eyes, smile on your face. No one makes me feel that way.
Poznaliśmy się przy stoisku z chlebem i ja będę trzymała się tej wersji, że to jednak było stoisko z chlebem. Nie wiem, co Gabriel powiedział, mam nadzieję, że powiedział to samo, a jak nie powiedział tego samego, to...
W mięsnym. Nie, naprawdę. Pod stoiskiem mięsnym się poznaliśmy, no mówię prawdę.
Właśnie tacy są mężczyźni, oni ci nie powiedzą szczegółów, on tylko zapamięta jeden istotny albo nieistotny szczegół i opowie ci taką historię bez, wiesz, bez, nie wiem, bez szczegółów. O, tak najlepiej to.
Gdzie myśmy na pierwszą randkę poszli?
A, pojechaliśmy rowerami na zapiekankę. Tak mi się wydaje, no, że tak było.
Wiesz co? Mogło być tak, że szliśmy na rowery i mógł być to pamiętny dzień, bo wtedy zbiłam telefon. Zbiło mi się szkiełko w telefonie, bo pisałam chyba właśnie akurat wiadomość do Gabriela i wypadł mi telefon z ręki i poleciał po prostu na kamienie i rozdrzyzdał się w drobny mak. Więc jeżeli Gabriel nie powiedział tego samego, że to była randka na rowerach, to znowu będzie.
To make this go away. Not sure I'll be okay. This must be love. This must be love. This must be love. This must be love.